Miasto Jaworzno potrzebuje zmiany. Miasto Jaworzno potrzebuje silnego społeczeństwa, które będzie chciało wpływać na przyszłość naszego miasta. Mieszkańcy zbyt długo byli już niewysłuchani. Nikt nie chciał z nimi rozmawiać, konsultować, nikt nie chciał ich słuchać, ani rozwiązywać ich problemów. Buta, nepotyzm i arogancja to niestety cechy, z których dali się poznać aktualni włodarze Jaworzna. Niestety tak długi urząd sprawia, że zapomnieli o tym, iż to oni mieli służyć mieszkańcom, a nie mieszkańcy im. Jaworzno nie potrzebuje kolejnego despoty. Jaworzno potrzebuje silnego społeczeństwa, które naprawdę będzie wpływało na obraz i kształt miasta. Jaworzno potrzebuje kultury wysokiej. Potrzebuje sportu na poziomie wielkości naszego miasta. Potrzebuje także silnej strefy przemysłowej, która odpowie na zapotrzebowanie zawodowe Jaworznia. Wiele pomysłów było bardziej bądź mniej celnych, ale niestety nikt o nich nie rozmawiał, nikt ich nie konsultował i dzisiaj wielokrotnie musimy modernizować te same projekty powielokroć i robić je od nowa, od nowa, od nowa, od nowa. Czas z tym skończyć. Czas rozpocząć rozmowę. Mieszkańcy muszą przestać się bać, muszą chcieć rozmawiać, muszą chcieć tworzyć miasto. Musimy my wszyscy zbudować tożsamość kulturową Jaworzna. Jaworzno to jest miasto dla wszystkich, nie dla wybranych. Dlatego podjąłem decyzję o tym, że wystartuję na urząd prezydenta miasta Jaworzna, aby ten głos mieszkańcom zwrócić, abyśmy my wszyscy, mieszkańcy Jaworzna, mogli naprawdę stworzyć miasto, które będzie wręcz perfekcyjne do życia i będzie miastem po prostu dla wszystkich. Mamy pomysły, mamy plany, mamy program, ale wciąż jesteśmy otwarci na rozmowę, na dialog. Jeżeli więc ktoś z Państwa czuje się, ma to w sobie, aby dołączyć, aby rozmawiać, aby tworzyć, działać i aktywnie rozwijać Jaworzno, to serdecznie zapraszam. Po prostu porozmawiajmy o Jaworznie.